Reklama reklama. Reklama od live'a, dobra, to coś będzie działało. Może to wyjebie taki kontekst sobie tak się okaże, że to przez niego. Dobra, czat. Testujemy, czy live wrócił. Bo nie wiem. Teraz to już nie wiem. Szkoda, że się statystyki z tamtego live'a popsuły teraz. Tu jest Full HD i wszystko działa niby. Dobra, czat. Sprawdzam, czy działa. Jak nie działa, to się zdenerwuję, nie? Ja ci mówię, jest coś, kurde, nie tak po stronie YouTube'a, bo u mnie wszystko jest... Kurde, jeszcze sobie włączyłem, podgłośniłem. Coś jest nie tak po stronie YouTube'a. I boję się, że znowu może wywalić w trakcie. Bo jak ja wchodzę tutaj, to wiesz, ja mam pakiety i całą resztę i totalnie nic nie wywala. Nic totalnie nie wywala. Wyobraź sobie, że jedną informację, jaką dał YouTube, to <laughs> było coś takiego, że wielkość transmisji 13,5 jest mniejsza niż zalecana.
Mhm. No to powiem tak, chuj nie komentarz.
Ej, ale jak u nas jest 25K, także u YouTube'a coś się zdupcyło, że w ogóle nie przetwarzał 25K bitrate'u. I teraz jest problem taki, że znowu włączę normalne opóźnienie, także opóźnienie jest znowu dłuższe, tak jak było ostatnio. I znowu muszę zakończyć streama, także czekajcie chwilę.